Tutaj można kupić dekoracje na święta robione własnoręcznie. No i no to ja to robię.
Właśnie, kto to robi, bo piękne dekoracje. O, pani to robi.
<laughs> Tak, robię to ja i uh, ja. Wszystko można być customize- customized dla, z imionami, a robię też koszulki i kubeczki, więc uh, są bardzo fajne rzeczy na prezenty dla rodziny, dla nauczycieli, dla dzieci.
Hmm. No to piękne. A jak dawno pani, od jak dawna pani to...
Od sześciu lat.
O, a skąd, a skąd pomysł, żeby to robić?
Pierwszy raz jestem tutaj. <laughs> A po prostu lubię rzeczy robić własnoręczne. Takie wszystko, co się robi ręcznie, jakieś ozdóbki, takie rzeczy, dlatego stwierdziłam, że a, będziemy robić.
Będziemy, to znaczy pani to robi, jeszcze ma pani pomocników, jakieś, jakieś elfy?
A czyli robię to ja i czasami mam pomocników, jak nie daję rady sama.
To proszę się przedstawić na koniec i powiedzieć, gdzie można się do pani zgłosić.
A ja jestem Monika i można się do mnie zgłosić a tutaj. Mamy takie business cards magnetyczne na lodóweczkę i zapraszam.
Aha. A. Przez cały rok, czy...
Przez cały rok robimy na dekoracje na wszystkie okazje, na weddingi, na Easter, na Christmas, na...
A gdzie? Tutaj w Mississauga, Toronto, czy...
A Mississauga, Hurontario i Dundas.
Super, no to centrum same.
Tak. Dziękuję bardzo.
Świetnie, polecamy. Wesołych świąt.
Zapraszam.
Pani tutaj jest na tych, na tych targach cały czas. Co pani robi? Co pani robi na święta, jeśli chodzi o wypieki?
To znaczy ja przez cały rok z tego, to, co zawsze u mnie można kupić, to są pierogi wszelkiego rodzaju. W tej chwili wcześniej było osiem gatunków różnych pierożków, także każdy coś znajdzie dla siebie. I z owocami są, i są ruskie z cheddarem, z kapustą i uszka są. A oprócz tego robię jeszcze zawsze jakieś ciasta. Ciasta są różne, w zależności od sezonu czasami. Latem najczęściej jest dużo ciast z owocami, takie lekkie ciasta. A tak teraz jest trochę chłodniej, to już są ciasta z masami wszelkiego rodzaju. Masy są budyniowe, są nasączane alkoholem, są torty od czasu do czasu. Także są różne rzeczy. Oprócz tego jeszcze robię wegan smalec, można u mnie kupić, można kupić barszcz czerwony na zakwasie.
Wegan smalec to brzmi bardzo tajemniczo. To...
Bardzo tajemniczo, to jest, jak ja to się śmieję, jest to smalec bez smalcu, czyli tam nie ma w ogóle tłuszczu i to jest zrobione z białej fasoli.
Ale cebulka zasmażana, jak co tam jest?
Smakuje, tak, jest do tego, tam jest cebulka zasmażana i to jest fasola.
A zasmażana na czym? Na oleju roślinnym?
Nie, ona jest duszona.
O.
Ona jest duszona. Także to jest naprawdę bez tłuszczu. Także jakby Państwo ktoś chciał sobie usmażyć jajka, to na pewno na tym nie usmaży. Nie, nie ma takiej możliwości.
Ale do chleba bardzo dobre.
Ale Do chleba jest bardzo dobry i smakuje jak smalec, gdzie dużo ludzi nawet nie chce tego za bardzo spróbować, bo mówi, co to może być. Ale jak spróbują, to są zdziwieni, że to jest całkiem, całkiem.
To pani tak wymyśliła, czy skądś pani ma ten recept?
A nie, ja przywiozłam ten przepis z Polski, ja, jak byłam w Polsce i sama to spróbowałam i bardzo mi to zasmakowało. I dopiero później mi powiedziano, z czego to jest zrobione. A ponieważ każdy wie, że ja lubię mięsne rzeczy, więc się śmiano, że jem fasolę i bardzo jestem nią zachwycona.
No my u pani zawsze kupujemy pasztet, bardzo dobry, polecamy.
No i jest jeszcze robię pasztet, też, też się cieszę dużym powodzeniem. To nie mogę.
To proszę się przedstawić i gdzie można to
Proszę Państwa, nazywam się Nela, zawsze sprzedaję w każdy czwartek w centrum Jana Pawła, tutaj Farmers Market i poza tym nigdzie więcej nie jestem.
Farmers Market tutaj w centrum. Czyli jak, jak ktoś chce, to w czwartek po pracy.
Może wpaść, zobaczyć, co jest, co jest na dany dzisiejszy dzień. Jeszcze robię też smaczny chickpeas, to jest takie in-, po indyjsku jedzenie i zamierzam jeszcze wprowadzić jedną rzecz, to będzie prawdopodobnie, um, ach, zapomniałam, tak, będzie to chicken, butter chicken, mm. ale nie wiem, jak się to przyjmie.
Ale to pani tak testuje rynek, próbuje za, zawsze coś nowego.
Po prostu zawsze chcę coś nowego wprowadzać, bo klienci też się mają przesyt, jak ciągle tylko mogą kupić to samo. Jest dobrze coś wprowadzić nowego, a jak klienci zareagują, zobaczymy.
Pani Nelo, wesołych świąt w takim razie.
Dziękuję wzajemnie i dla moich wszystkich klientów również.
Co nowego słychać w, na Półwyspie Niagara, tam gdzie się robi wina, tam gdzie brzoskwinie, tam gdzie ten trochę lepszy klimat. Jak to jest u pana, w pana gospodarstwie, panie Jurku?
No dzień dobry przede wszystkim. No w tej chwili to jest tak troszeczkę, już zaczyna być martwy sezon. Przygotowujemy się, tak, przygotowujemy się do zbioru ice wine'u.
Zima.
Czekamy na jakiś mróz, bo mamy, no jak produkujemy ice wine też, wino mrożone tak zwane. No i zostało nam jeszcze po prostu troszkę z naszych warzyw, przetworów. No wino oczywiście sprzedajemy cały rok na okrągło. Mamy sklep, winiarnię tam. A z nowości to mamy te nasze ostatnio musujące wina. Wino z brzoskwiń, gazowane wino rosé z dodatkiem soku wiśniowego, też gazowane. No jeszcze trochę soku z jabłek, takie po prostu to co jest to mamy.
Czyli jadąc z kimś z Polski nad wodospad Niagara, można do pana zajrzeć tam zawsze.
No nawet, nawet trzeba, mi się wydaje. <laughs> Tak, zapra- to jest Beamsville, tak, to jest Beamsville, czyli tak między Hamilton a Saint Catharines, gdzieś połowa drogi, a Beamsville
To proszę powiedzieć, gdzie to jest? To Grimsby? To... Mhm. Zjechać z autostrady i kawałeczek i, i,
i kawałeczek i już my jesteśmy. Po prostu ci, co operują telefonami, laptopami, tabletami, to tylko wystarczy napisać Cornerstone Winery i już po prostu poprowadzi Państwa dalej do nas.
i tam można Po polsku o wszystkim się dowiedzieć.
Wszystko u nas po polsku, wszystko jest e, tak jak u siebie w domu. Um, także to jest biznes rodzinny, jesteśmy właściwie my, nasze dzieci i tam parę osób do pomocy, ale to wszystko jest raczej polonijna sprawa u nas.
Panie Jurku, dziękuję bardzo. No i wesołych świąt. Wszystkiego co najlepsze.
No ja również dziękuję, życzę wszystkim też wesołych świąt i no i szczęśliwego nowego roku przede wszystkim.
Proszę powiedzieć, co tutaj jest? To pani robi te, te bukiety, te...
Dzień dobry, tak. y, Wszystko robię sama. Mam y, też panie, które pomagają y, robić, designerki.
Mhm.
Otworzyłyśmy niedawno kwiaciarnię
A skąd kwiaty?
z hurtowni. <laughs> Otworzyłyśmy kwiaciarnię z tyłu za Edisem.
Mhm.
E, No i zaczynamy rozkręcać pomału swoje.
Czyli nowa polska kwiaciarnia, tak?
Nowa polska kwiaciarnia.
Jak ktoś chce róże, ale przede wszystkim jak ktoś chce jakieś bukiety, wieńce,
Y, No, robimy kwiaty na wszystkie okazje, tak? To są i na śluby, i na, wes- y, i na pogrzeby, i na urodziny, stroiki na, na święta.
stroiki takie.
Tutaj są właśnie z żywych kwiatów, można, można zamówić y, i odebrać przed świętami, bo to wiadomo, dzisiaj to jest tylko, żeby pokazać. A tutaj są sztuczne stroiki, które też y, robimy i zapraszamy.
To proszę powiedzieć, z tyłu za Edisem, to tak my, większość ludzi wie, ale proszę powiedzieć, gdzie, czy można gdzieś na stronie znaleźć.
Y, Instagram, Facebook, y, firma nazywa się Art Deco Joy.
Aha. Super.
Jest adres, telefon. Można nas, y, można się z nami również połączyć za pomocą WhatsAppa. Mamy, dysponujemy komórkami, także to jest nasza ulotka.
Czyli to ile miesięcy temu się zaczęło wszystko?
No niedawno, niedawno, tak, niedawno.
Niedawno, tak? A dlaczego?
Znaczy ja firmę otw- ja
To tak po, pomysł cały czas gdzieś tam chodził po głowie, czy?
Nie, no ja wcześniej pracowałam e, na Wiśle, w kwiaciarni i postanowiłyśmy otworzyć swoją, także
Wszystkiego dobrego, gratuluję, no i powodzenia, żeby się udało.
dziękujemy, dziękuję, dziękuję bardzo.
Proszę przedstawić na koniec jeszcze.
O, Aleksandra Jankowiak, Ola. Wszyscy mnie tu znają z centrum. Wcześniej tu pracowałam, także zapraszamy.
Co nowego w Polonais Distillery?
A teraz na Christmas mamy zrobioną air koniak, adwokat. To jest robiony na a, żółtkach i też są um, prawdziwy krem mlekowy. A, jest bardzo popularny teraz właśnie na święta. Ale również popularnie tu mamy czarną porzeczkę i też mamy takie um, wiśnie w alkoholu. To są fajny, łatwy prezent.
Najwięcej się sprzedaje na święta, czy jak to jest z kupowaniem?
A wiesz co? Sprzedaje się przez cały rok dobrze, ale na święta najlepiej sprzedaje się na święta.
To ile linii de- destylacyjnych jest? Dwie? Czy?
Na razie tyle samo, na razie są tylko dwie, dwie linie, co były przedtem, to co są dalej to samo. To.
E, jakie są najbardziej e, popularne trunki? Spirytus się najlepiej sprzedaje, co się sprzedaje?
Najlepiej sprzedaje się spirytus, a z nalewek to czarna...
Na nalewki? Ludzie na nalewki po prostu kupują do kuchni?
Dużo nalewki na lekarstwa, takie swoje trunki, co sobie robią, to właśnie tak, jak najbardziej. A z nalewek najbardziej sprzedaje się to czarna porzeczka, chociaż ostatnio mieliśmy pigwówkę, ale w jeden weekend się wysprzedało wszystka pigwówka. Teraz następna pigwówka będzie dopiero za może trzy cztery miesiące, bo owoce były zebrane półtora miesiąca temu i teraz właśnie leżakują w alkoholu, to zajmie trochę czasu, żeby się wszystko przegryzło.
No, no właśnie, skąd te owoce na, nale na nalewki?
Na przykład a, pigwówkę, to znaleźliśmy taką farmę w um, Hagersville. Hagersville to jest blisko Kaledonii i tam właśnie jest taka farma, co ma drzewa pigwowe, ale to ciężko znaleźć właśnie pigwę.
No właśnie, dlatego pytam.
Tak.
E, ale też e, wiem, że sosnówka była popularna, tak?
Tak i właśnie będzie teraz, będzie a, pierwsza niedziela stycznia będziemy mieli sosnówkę, ale będzie limit jedna butelka.
Czyli to jest z tych młodych pędów wypuszczanych przez drzewa.
Tak, tak. I to było właśnie zebrane, były to zebrane tak w maju, po, koło maja, na wiosnę i teraz właśnie będzie gotowa a, pierwsza niedziela stycznia. I to będzie limit jedna butelka na osobę.
To co, firma już jest rodzinna, funkcjonuje, utrzymuje, daje utrzymanie, czy dalej jako hobby?
No jeszcze, jeszcze hobby, jeszcze mam jedną pracę, to jeszcze, jeszcze, yeah.
Jeszcze to jest po prostu zajęcie dodatkowe, tak?
<laughs> Dokładnie, dokładnie, tak.
No ale chyba zrealizowana jakaś wizja, zrealizowane jakieś marzenie i że, że można, że się udaje.
Tak. Tak, daje nam dużo radości, że ludzie właśnie się zachwycają naszymi trunkami, wracają i mówią, że, a, że chwalą, że fajnie, że robimy to i to nam daje to satysfakcję, żeby dalej, dalej do tego dążyć.